Dzień dobry Państwu. Dziękuję za miłe przywitanie. Dziękuję Państwu też za obecność. Jesteśmy już powoli na finiszu kampanii wyborczej. Zostało około dziesięciu dni do ciszy wyborczej. Pracujemy dość intensywnie. Dzisiejsze nasze spotkanie i dzisiejsze nasze wizyty w różnych miastach województwa lubelskiego to można powiedzieć jeden z ostatnich akcentów takich terenowych kampanii wyborczej przed świętami Wielkiej Nocy. Dzisiaj odwiedziłem Biłgoraj, dzisiaj odwiedziłem Janów Lubelski i dzisiaj jesteśmy w Lublinie. Jesteśmy po to, żeby przekonywać i jesteśmy po to, żeby docierać z dobrą wiadomością. Ta dobra wiadomość to, że środowiska ludzi ideowych, samodzielnych, niezależnych połączyły siły i dają alternatywę i na poziomie sejmików wojewódzkich, gdzie mamy listy wystawione w całym kraju, i na poziomie powiatów, czy konkretnych miast, czy gmin. To, co jest przed nami, jeszcze po eurowyborach, to oczywiście Europarlament. To, co jest przed nami, o czym rozmawialiśmy z liderami środowisk rolniczych, którzy są też dzisiaj z nami na sali, to jest wykształcenie dobrej reprezentacji, dobrego przywództwa, obok przywództwa politycznego, które my formułujemy, przywództwa społecznego, tych grup, które muszą się w Polsce obronić. I to, co jest zaskakujące, to, że my z, żyjąc w dwudziestym pierwszym wieku, żyjąc po tych wszystkich reformach, po tych wszystkich dostosowaniach, budzimy się w Polsce, w której musimy bronić podstawowych branż naszej gospodarki. Bo proszę Państwa, okazuje się, że my musimy bronić rolnictwa, żeby w Polsce można było uprawiać rośliny, żeby w Polsce można było hodować zwierzęta, żeby w Polsce można było eksportować mięso, żeby w Polsce mógł istnieć przemysł przetwórczy i wszystkie z tym związane rzeczy. To jest naprawdę coś bardzo zdumiewającego. To, że zmuszono nas do takiej debaty, to, że my musimy w tej chwili zamiast myśleć o tym, jak eksportować, jak efektywniej produkować, to my się musimy spotykać pod urzędami, my się musimy spotykać na granicach, my musimy odbywać jakieś narady quasi-rewolucyjne, bo rząd i poprzedni i obecny działa przeciwko nam, przeciwko Polakom. To jest coś niebywałego. I tu jest potrzebna mobilizacja społeczna, ale to czubek góry lodowej. Obok tego mamy przemysł energochłonny. Ja zwracałem uwagę na to, że regulacje Unii Europejskiej już w poprzedniej kadencji doprowadziły do tego, że przemysł energochłonny ucieka i z Polski, i z Unii Europejskiej. Mamy energetykę, mamy biznes, mamy budownictwo. Nawet ci, którzy są zaangażowani w tak zwaną transformację energetyczną i przechodzenie na odnawialne źródła energii, okazuje się, że nie czują się w Polsce jak u siebie. Bo przecież kogo my gościliśmy w Sejmie wraz z posłem Krzysztofem Mulawą nie dalej niż dwa tygodnie temu?
Polskich producentów pomp ciepła. Okazało się, że rząd skonstruował tak przepisy, że chińskie, mniej efektywne produkty wypierały polskie z powodu dopłat. Więc na zasadach rynkowych polski produkt byłby lepszy, ale rząd uruchomił program dopłat źle skonstruowany i produkt importowany wypierał lepszy produkt polski. Żyjemy, proszę Państwa, w, w państwie, w którym gdzie się nie obrócimy, to spotykamy się z regulacjami, które są skonstruowane w sposób sprzeczny z najbardziej podstawowymi interesami ludzi, którzy ten kraj zamieszkują. Jak to jest możliwe? Mamy do czynienia z mieszanką presji wymierzonej w nasze interesy z zagranicy, jakiejś skrajnej głupoty, jakiejś skrajnej beztroski tych, którzy są, powinni być polską klasą polityczną. I nie ma na to innego sposobu, nie ma innego sposobu na tą sytuację, niż zmierzać do tego, żeby tych ludzi powymieniać. Karą w demokracji za złe rządzenie jest odsuwanie od władzy, a następnie odsuwanie od wybieralnych funkcji. I w wyborach samorządowych trzeba dokładnie to zrobić z nieefektywnie działającymi e, lokalnymi elitami w gminach, w powiatach i w województwach. Karą za złe rządzenie, karą za brak zainteresowania sprawami lokalnymi musi być usuwanie z funkcji radnych. Lepsi muszą zacząć zastępować gorszych. Bardziej aktywni muszą zastąpić tych, którzy już są rozleniwieni, nabrali mentalności biurokratycznej, nie chce im się czytać dokumentów, nad którymi głosują, może nie chce im się przychodzić na rady, to po co tam tkwią? I Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy dają ofertę, e, która, jak sądzę, nie jest tylko ofertą, że możecie na nas zagłosować. To jest oferta, że wraz z nami możecie zacząć tworzyć coś, co w socjologii nazywa się kontrelitą. To znaczy mamy tych, którzy okupują stanowiska, na których powinni robić robotę dla ludzi, nie robią tego, i my formujemy kontrelitę po to, żeby ich wypchnąć i zająć to miejsce. I to jest proces, który powinien się odbywać w Polsce na każdym poziomie, na każdym szczeblu, w każdym województwie. I my to zrobimy. I to już, proszę Państwa, się zaczęło i to trwa. W poprzedniej kadencji Sejmu jedenastu posłów Konfederacji jak klin wbity między PiS i Platformę pośrodku sali sejmowej. Obecnie już osiemnastu posłów. Ten wbity klin przesunął się do przodu. Już jesteśmy bardziej z przodu, jest nas więcej. Mamy bardziej istotne funkcje, jak funkcja wicemarszałka, funkcja przewodniczącego komisji. Idziemy do przodu. I teraz musimy zrobić kolejny skok w samorządach. W samorządach musimy wprowadzić radnych do wszystkich sejmików województw. W niektórych sejmikach województw, kto wie czy nie w lubelskim, nasi samorządowcy mogą być języczkiem uwagi i decydować o tym, kto będzie rządził, jaki będzie realizował program.
Tutaj dużo może od nas zależeć. To samo może się wydarzyć w niektórych radach powiatów, być może w niektórych radach miast, radach gmin. I naszym obowiązkiem, jeżeli ta szczelina szansy się pojawia, naszym obowiązkiem jest ją wykorzystać. Sformułowaliśmy bardzo wiele słusznych, jak sądzę, postulatów programowych. Spięliśmy je w ostatnią sobotę w Krakowie na Ogólnopolskiej Konwencji Samorządowej hasłem Piątki Samorządowej Konfederacji. Przypomnijmy te hasła. Rozbijemy układy. Tam, gdzie są jakieś układy do rozbicia, tam pojawiamy się my i idziemy jak taran. Własny dom to wolność. To, co planuje nam się zabierać poprzez podwyższanie kosztów, dyrektywa budynkowa, mnożenie ciągle wymagań, podnoszenie kosztów prądu, podnoszenie kosztów ciepła, podnoszenie, yy, zakazywanie ogrzewania domów w normalny, konwencjonalny sposób. Ekologiczny, bo spalanie gazu nie jest bardzo nieekologiczne na tle różnych źródeł, które mamy do wyboru, ale chcą nam zakazać ogrzewania domów piecami gazowymi, mimo że dopiero co inwestowaliśmy w całym kraju w kładzenie sieci gazowych. Czysty absurd. Własny dom to wolność. To jest coś, co musimy obronić. Powtarzam to przy różnych okazjach, w różnych przemówieniach i powtórzę jeszcze raz. Życzę wszystkim, życzę wam wszystkim, tych, którzy może nas oglądają, żebyście dysponowali takimi dochodami, żeby móc postawić domy w najwyższym standardzie. Natomiast to nie jest powód, żeby zdelegalizować domy tych, którzy mieszkają w domach po rodzicach, po dziadkach, w domach, które wymagają modernizacji i żeby im pozwolić tą modernizację robić w tempie, na którym ich dochody im na to pozwalają. Jeżeli zmusimy całe społeczeństwo do wydatków idących w setki tysięcy złotych, albo zdelegalizujemy ich domy, zakazując je sprzedać, zakazując je wynająć, to to nie jest droga do postępu, to jest droga do niewolnictwa. Lewica, która proponuje nam pobudowanie mityczne, bo oni tego nie zrobią, bo oni oczywiście nigdy nie zrobią tego, co obiecują, ale którzy obiecują nam, rozwijają wizję, że pobudują nam dziesiątki, może setki tysięcy mieszkań na wynajem. To nie jest dobra perspektywa, bo to jest perspektywa, w której my będziemy klientami, kimś, kogo można przyjąć, ale kogo można odrzucić. Dziś pod takim pretekstem, jutro pod innym. Własność daje wolność. Własny dom to wolność. Własne mieszkanie to wolność. Dlatego musimy tej wolności strzec. Idąc dalej, polska zdrowa żywność. Wspomnieliśmy już o temacie rolniczym na początku. Trzeba wspominać o tym temacie po to, żeby ci, którzy zdecydowali się protestować, wiedzieli, że jesteśmy z nimi. Dzisiaj zostałem poproszony o to, żeby pomóc tym, którzy po protestach mają problemy. My jesteśmy im winni solidarność, bo oni za nas wszystkich nadstawili karku. Ostatnia być może grupa społeczna, po tym jak zlikwidowano w Polsce górnictwo, skorumpowano związki zawodowe. Być może ostatnia wolna grupa społeczna to rolnicy, którzy dysponują czymś większym, czym mogą wyjechać, zrobić większy protest. I my musimy okazać solidarność i wsparcie, także wszyscy ludzie z branż pozarolniczych. Polska zdrowa żywność. Polska ma być suwerenna żywnościowo. Polska ma być w stanie wyżywić się sama. W Polsce produkcja żywności ma być legalna. Eksport żywności ma być legalny. To nie są postulaty radykalne. To jest normalność. A i poprzedni rząd, i ten rząd, i eurokraci na tysiąc różnych sposobów próbują tę, tę sytuację zmienić. Próbują nam to zablokować. I my się na to nie zgodzimy. Następna sprawa, proszę Państwa, to energetyka, o której już wspomniałem. Samorząd pełen energii to jest kolejne hasło naszej piątki samorządowej. Musi być dostępna energia i dostępne ciepło w polskich samorządach. Nie może być tak, że my się z tym pogodzimy, że w ramach tego, że postęp idzie do przodu, to wytwarzanie energii, wytwarzanie ciepła będzie coraz droższe. Powinno być odwrotnie. W miarę postępu ceny powinny spadać. Jeżeli jako społeczeństwo daliśmy sobie wmówić, że wszystko będzie coraz droższe, bo żyjemy na coraz wyższym poziomie zaawansowania technologicznego, to znaczy, że w którymś momencie daliśmy się ogłupić. Odrzućmy to ogłupienie. Żądajmy, żeby rzeczy były bardziej dostępne. A jeżeli nie są bardziej dostępne, a dysponujemy najbardziej zaawansowanymi technologiami w historii ludzkości, to zapytajmy, gdzie zginęła różnica. Który regulator, który biurokrata nałożył na nas takie regulacje, że to, co powinno być tańsze i bardziej dostępne, zaczyna wyglądać jak marzenie. Rząd zadeklarował właśnie dla Unii Europejskiej, że więcej niż co dziesiąty Polak popadnie w tak zwane ubóstwo energetyczne, które jest eufemizmem na to, że gospodarstwa domowe popadną w długi, nie będą w stanie płacić za ciepło i za prąd. Nie wolno nam się na to zgodzić. I my się na to nie zgodzimy. I ostatnie hasło, proszę Państwa, swoboda przemieszczania się. To nam obiecywano, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej. To mamy zapisane w Konstytucji. Odkryłem to dopiero kilka dni temu. Tak, w tym zakresie możemy się powoływać na polską konstytucję. Mamy swobodę wyboru miejsca pobytu. Jeśli pamiętam dobrze, artykuł pięćdziesiąty drugi polskiej konstytucji. Tym wszystkim z centrum, z lewicy, którzy przychodzą i wołali konstytucja, trzeba powiedzieć, tak, konstytucja, nie macie prawa ograniczać ludziom przemieszczania się. Nie macie prawa podzielić ludzi na kasty, że ci, którzy mają więcej pieniędzy, będą mogli wjeżdżać do centrów miast i sobie tam parkować, a pozostali mają się trzymać na swojej wsi, czy na swoim miasteczku, czy na swoim przedmieściu. Nie macie prawa tego zrobić. W Warszawie, proszę Państwa, prezydent wyznaczył strefy zakazu wjazdu obejmujące drogi przejazdowe przez Warszawę, nie tylko centrum, ale tranzytowe trasy. I jak na konsultacjach nasi działacze zgłosili postulat, żeby je wyłączyć, to oni się nie zgodzili. To jest wojna z kierowcami, to jest wojna z naszym prawem do przemieszczania się. To nie jest wojna o czyste powietrze, bo gdyby chodziło o czyste powietrze, to ktoś by przyszedł, położył na stół papiery i powiedział, jeżeli te auta albo te auta nie wjadą, będzie powietrze o tyle czystsze. Widzieliście takie wyliczenie? Oczywiście nikt go nie przedstawia, bo takie wyliczenie nie istnieje. Natomiast wojna z kierowcami jest faktem. I my jesteśmy jednymi z niewielu, którzy mają, mają odwagę przeciwstawić się w tej wojnie z kierowcami. Powiedzieć, my nie pozwolimy na to, żeby zabrać nam nasze prawo do przemieszczania się. Nie podprowadzi się każdemu autobusu, pociągu pod jego dom. To jest niemożliwe. Komunikacja zbiorowa ma swoje miejsce w systemie komunikacyjnym, ale nie zastąpi, nie zastąpi tego indywidualnego środka transportu, jakim jest auto. I nie da się całego społeczeństwa przestawić na elektromobilność. Trzeba to mówić otwarcie, trzeba to mówić uczciwie. I my jako jedyni w tych sprawach mówimy prawdę. Odrzucamy utopijne programy, bronimy praw obywateli, bronimy dobrze pojętego interesu społecznego. Tacy są nasi radni i taki program będą realizować w samorządach. Takich radnych wam życzę. Oby weszli, oby zwyciężyli. Dziękuję bardzo.